Live'ie Akademii Przedsiębiorczych Kobiet. Z tej strony Anna Kneba. Mam nadzieję, że będziecie dołączali w trakcie live'a. Bardzo też Was proszę o to, abyście się przywitali, żebyście dali znać w komentarzach, czy już ze mną jesteście, skąd się ze mną łączycie, jaki jest Wasz dzisiejszy nastrój, bo będziemy mówili o bardzo konkretnym temacie, bo o wyznaczaniu celów. Ja, tak jak wspomniałam, nazywam się Anna Kneba. Specjalizuję się w planowaniu, zarządzaniu sobą w czasie i tematy związane z właśnie osiąganiem celów, wyznaczaniem celów, z planowaniem krótkoterminowym i długoterminowym. To są rzeczy, które znam bardzo dobrze, to jest mój konik i którymi bardzo chętnie się dzielę. I dzisiaj przygotowałam dla Was taki przekrój informacji dotyczących właśnie wyznaczania i osiągania celów, ale przygotowałam go na tyle ciekawie, że na przykładzie jednej z największych amerykańskich firm, ponieważ to, co oni wprowadzili, jest bardzo proste, korzystamy z tego do dzisiaj i bardzo łatwo implementowalne dla każdej z nas. Dlatego proszę, dajcie znać, kto ze mną już jest, skąd się łączycie i czy wyznaczacie sobie cele. Mam takie pytanie na dzień dobry. Jak bardzo jesteście zapracowani? Jak w ciągu swojego dnia jesteście bardzo zapracowane? Mówię zapracowane, bo w większości wiem, że oglądają mnie kobiety. Dlatego powiedzcie, drogie kobiety, jak bardzo jesteście zapracowane, jak wyglądają wasze listy zadań, czy znajduje się na nich bardzo dużo, czy może macie krótkie listy, czy przepisujecie zadania z dnia na dzień, ile z nich wykreślacie z tych swoich list. Dajcie mi znać, jak to u Was wygląda. No i właśnie przy okazji, jak Wasze postanowienia noworoczne? Mamy początek marca. Bardzo dziękuję, Kinga, za komplementy. Cieszę się, że już jesteś ze mną. To mi dodaje teraz powera. Bardzo Ci dziękuję. I postanowienia noworoczne. Dlaczego o Was pytam? No bo postanowienia noworoczne są swego rodzaju celami. I no właśnie, lubimy sobie wyznaczać cele, lubimy też skreślać zadania, wykreślać sobie ze swojej listy. Ja taką listę tworzę każdego dnia i bardzo satysfakcjonuje mnie, kiedy mogę coś z niej skreślić. Dlatego wiem, że nie jestem wyjątkiem, ale i wiem, że więcej osób tak robi, ale w takim razie, dlaczego nie wszyscy te swoje takie długoterminowe, większe cele osiągają? Dlaczego nie osiągamy sukcesów? Dlaczego mimo, że prowadzimy sobie te listy zadań, dlaczego mimo, że stworzymy sobie postanowienia noworoczne, dlaczego ich nie osiągamy? Co jest nie tak, że no ciężko jest te nasze założenia spełnić? I pytam o to, bo obracam się wśród osób, które są w takiej energii działania, które dużo angażują się w wiele inicjatyw, Ale gdy z nimi porozmawiam, okazuje się, że tak rozwojowo to stoją w miejscu i mimo, że pracują dużo i mimo, że się tak właśnie bardzo angażują i mimo, że dążą do tego, żeby odnieść w życiu sukces, no to tak naprawdę u nich jest konstans. A wiadomo, jeżeli z biegiem czasu my nie idziemy do przodu, to tak jakbyśmy się tak naprawdę cofali. No i w sumie jak można z drugiej strony oczekiwać innych rezultatów, robiąc wciąż to samo, czyli wciąż tak samo pracując, wciąż tak samo się angażując mocno, ale nie zmieniając niczego, skoro to nic nie daje. I z drugiej strony widzę osoby, które idą po sukces jak po swoje, które są otwarte na różne działania, które też się angażują, które też pracują intensywnie, ale im wychodzi. No i dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? I jedni, i drudzy ciężko pracują. I dlaczego część z nich osiąga cele, spełnia swoje marzenia, a część nie? I dzisiaj postaram się odpowiedzieć Wam na to pytanie. I na początek chciałabym Wam pokazać jedno ćwiczenie. Wyobraźmy sobie, że poproszono nas o wypełnienie ankiety, w której mamy określić stopień, na ile zgadzamy się bądź nie zgadzamy z określonymi twierdzeniami. Kinga pisze, odpowiada na moje pytanie, że pewnie po drodze robimy błędy, odpuszczamy, wygrywa bieżąco, robimy rzeczy nie dające rezultatu. I tak, to jest, zgadza się, to jest jedna z przyczyn, dlaczego nie osiągamy sukcesów. A dzisiaj powiem Wam o drugiej. Wracając do naszych twierdzeń. Uważam, że zamiłowanie do porządku i dobrej organizacji należą do najważniejszych nawyków. 2. Myślę, że porządek pozwala bardziej cieszyć się życiem. 3. Wolę kontakt z ludźmi, których opinia na różne tematy znacznie różni się od mojej. 4. W moim pokoju, na moim biurku jest często nieporządek, a przestrzeń nie jest zaplanowana. I 5. Irytują mnie ludzie, którzy mają trudności z podejmowaniem decyzji. No i wyobraźmy sobie, że takich twierdzeń jest znacznie więcej i że określamy, jak bardzo się z nimi zgadzamy bądź nie zgadzamy. No i na pierwszy rzut oka wydaje się, że ten test, to ćwiczenie określa nasze zamiłowanie do porządku. Tymczasem jest troszeczkę inaczej, ponieważ test ten pomaga wskazać osoby bardziej zdecydowane i bardziej pewne siebie, a z kolei te cechy są skorelowane z ogólnym sukcesem życiowym. I test ten określa stopień potrzeby tak zwanego domknięcia poznawczego. Psychologowie określają ją jako dążność do zdecydowanego osądu na pojawiające się tematy.
I zamknę prezentację. I potrzeba takiego domknięcia poznawczego w wielu aspektach może stanowić atut. To nawet najlepsi szachiści wykazują się taką wielką potrzebą, ponieważ i pomaga im to skoncentrować się na działaniu i nie przejmować się ruchami, które już zrobili, a być może były błędne, tylko idą już dalej, decydują się na kolejne. I dążność do takich zdecydowanych osądów, do szybkiego podejmowania decyzji jest zaletą, dopóki nie staje się wadą. Jak z każdą zaletą. Słuchajcie, no pomyślcie sobie, czy jest jakaś taka mega zaleta, którą jak tak bardzo wyeksponujemy, jak bardzo na nią postawimy, w pewnym momencie nie stanie się wadą. No przykładowo, zamiłowanie do porządku, kiedy przeradza się w pedantyzm i zaczyna wpływać na inne osoby, które niekoniecznie mają takie same upodobania, przestaje być zaletą. Pracowitość. Jeżeli zaczynamy być pracocholikami, wymagać od siebie, a od innych tyle, co najmniej tyle samo, to zaczyna to wpływać źle na nasze zdrowie. No i to też przestaje być zaletą. Także każda zaleta, na którą zbyt mocno postanowimy, która jest zbyt bardzo wyeksponowana, może stać się wadą. I tak samo jest właśnie z tą potrzebą domknięcia poznawczego, bo jeżeli ktoś śpieszy się z podjęciem decyzji tylko dlatego, żeby poczuć, że to zrobił i że chce mieć to jak najszybciej ze sobą, no to te decyzje mogą być błędne. No i wtedy taka potrzeba tego domknięcia poznawczego może stać się wadą. I dlaczego to jest tak ważne, opowiem Wam za chwilę. Ale chciałabym dowiedzieć się, jak Wy się czujecie z tym. Czy Wy też u siebie zauważacie taką potrzebę domknięcia poznawczego? Czy szybko podejmujecie decyzje? Bo chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o metodologii wyznaczania celów, ale ta informacja o podejmowaniu decyzji będzie dla nas bardzo istotna przy wnioskach. Dlatego proszę, odpowiedzcie sobie na to pytanie i najlepiej dajcie znać też w komentarzach. Dobrze. I teraz przejdziemy właśnie do tej metodologii wyznaczania celów SMART. To nie jest nic nowego. Podejrzewam, że część z Was mogła się już z tym spotkać. Dajcie właśnie mi znać, czy z tego korzystacie, bądź czy słyszeliście o metodzie wyznaczania celów SMART. Ja chciałam Wam przedstawić tę metodologię na przykładzie firmy General Electric. W drugiej połowie lat 80. była to firma, druga największa firma w Ameryce Północnej. I 40 lat wcześniej, czyli w latach 40., wymyśliła sposób wyznaczania celów, który stał się podstawą właśnie do metodologii SMART. Każdy pracownik w tej firmie musiał napisać list do swojego menadżera, w którym określał swoje cele wyszczególnione na dany okres wraz ze standardami ich wykonania. No i co to nam przypomina? Przypomina nam to nic innego jak właśnie metodologię SMART.
Zgodnie z tą metodologią cel powinien być S specific, czyli konkretny, M mierzalny, A osiągalny, R racjonalny, T określony w czasie. Więc każdy cel, każdy pracownik w tej firmie musiał opisać swój cel zgodnie z tą metodologią. Nawet funkcjonowały w tej firmie takie tabele, które pomagały te cele rozpisać zgodnie właśnie z tymi poszczególnymi literami. I taki list do menadżera stawał się swego rodzaju kontraktem między pracownikiem a menadżerem, a jednocześnie stanowił całkiem dobry plan działania. I cele w taki sposób rozpisane odblokowują w ludziach potencjał, o którym mogą się nawet nie podejrzewać. I podczas rozpisywania celów takie mgliste aspiracje zmieniają się w skonkretyzowane plany. Odróżniamy wtedy nadzieję na spełnienie marzenia od opracowania planu, jak to zrobić. I wyobraźcie sobie, że dyrektor generalny General Electric utrzymywał, że dzięki systemowi rozpisywania celów SMART w ciągu 8 lat firma zwiększyła swoją wartość trzykrotnie. Jest to niesamowity wzrost. Słuchajcie, przenieśmy to na nasze podwórko. Kto z Was chciałby, aby jego firma, jego przedsięwzięcie, jego stanowisko w pracy wzrosło trzykrotnie? Czyli awans o 3 stopnie, czyli 3 razy więcej pracowników, czyli 3 razy większe przychody. Kto by chciał? Dajcie znać. No myślę, że każdy, kto ma w sobie dążność do rozwoju, taki sukces chciałby osiągnąć. No i brzmi to, te słowa pana menadżera z General Electric, no brzmią trochę jak taki lek na całe zło, no bo przecież wystarczy rozpisać sobie wszystko zgodnie z metodologią SMART i teraz osiągamy wszystkie cele, wszystko jest możliwe, wszystko jest osiągalne. No cóż, nie zawsze jest tak kolorowo. Niektóre oddziały, wyobraźcie sobie, notowały straty. No mimo że każdy oddział musiał rozpisywać te swoje cele, pisać listy do menadżera, korzystać z tych tabel do rozpisywania celów, no to niektóre oddziały notowały straty. Dokładnie to były dwa oddziały. Jeden zajmujący się energetyką nuklearną, a drugi zdaje się komponentami do samolotów. Mogę się z tym drugim mylić, ale w każdym razie istotne jest, co na to zrobiła firma. I jeżeli Wy macie na to jakieś pomysły, to też podzielcie się w komentarzu. Jestem ciekawa, czy jesteście tak kreatywni jak właśnie firma, bądź czy może nawet bardziej. I wyobraźcie sobie, że zostali wysłani specjalni konsultanci do tych dwóch oddziałów, aby sprawdzić właśnie, jak one funkcjonują. No i wyobraźcie sobie, pierwsza firma, pierwszy oddział, ten zajmujący się energetyką nuklearną, Konsultanci przyjechali, no i pytają właśnie, konsultują, sprawdzają, audytują, jak wygląda przede wszystkim właśnie to rozpisywanie celów, jak to wygląda. No i menedżer, przykładowo menedżer zajmujący się ochroną w tym oddziale w swoim celu SMART miał rozpisane zwiększenie bezpieczeństwa podczas wchodzenia do firmy. No akurat działy się w tamtym czasie takie różne aktywiści antynuklearni mieli swoje różne akcje, które trochę wpływały właśnie na bezpieczeństwo w okolicach tego wejścia do firmy, dlatego pan z ochrony, menedżer ochrony wymyślił, że jego celem SMART będzie to, że zbuduje wysoki płot, wysoki na ileś metrów, szeroki na ileś metrów i zrobi to w tym czasie, w takim określonym czasie, więc to był taki jego cel. No i to jest pierwszy, który Wam podaję przykład. W drugiej firmie, wyobraźcie sobie, że celem SMART było zrobienie zakupów biurowych. No i pani z biura, kierowniczka biura miała rozpisane zgodnie z metodologią SMART, że będzie robiła zakupy biurowe, czyli zszywacze, spinacze, papier, różne tego typu akcesoria i sprzęty w określone dni miesiąca i w określonej kwocie i po zrobieniu odpowiedniej listy zakupów. No i to był jej cel SMART. Wchodząc głębiej, konsultanci, badając te dwa oddziały, zauważyli, że mnóstwo jest w ten sposób rozpisanych błahych celów. I co działo się dalej? Zrobiono zebranie w każdym z tych dwóch firm i zapytano pracowników, czy nie są zdenerwowani, tak po prostu po ludzku, na to, że takie rzeczy muszą rozpisywać w koncepcji celu SMART. No i otóż okazało się, że absolutnie nie, że tutaj nie ma wcale złości na biurokrację, tylko ci ludzie, ci pracownicy bardzo się cieszyli, że mogą osiągać swoje cele. I właśnie wracamy tutaj do tej potrzeby domknięcia poznawczego. Oni mieli bardzo dużą potrzebę domknięcia poznawczego, skreślenia tego zadania z listy zadań, osiągnięcia tego celu. I to nic, że on był błahy, to nic, że to były po prostu kolejne zakupy, które trzeba robić miesiąc w miesiąc, albo że postawienie tego płotu faktycznie być może zwiększy ochronę, ale nie wpłynie nijak na poprawę kondycji firmy. I co Wam chcę pokazać przez to? Że cele, nawet rozpisane w metodologii SMART, nie pomogą nam się rozwinąć, jeżeli te cele będą błahe. I wynika z tego, że nie wszystko jest zero-jedynkowe. Ważne jest umiejętne zarządzanie swoimi celami. Ważne jest, aby mieć ambitne zamiary, a zaraz potem dopiero przełożenie tych zamiarów na określony plan działania. I dopiero wtedy, jeżeli najpierw sobie weźmiemy jakiś ambitny plan, ambitny cel i dopiero wtedy jego rozpiszemy zgodnie z metodologią SMART na to, aby był mierzalny, aby był osiągalny, aby był racjonalny, aby był określony w ramach czasowych i aby był konkretny. Dopiero wtedy ten cel może nas przybliżyć do rozwoju. Więc ważne, że kiedy z naszej listy zadań będą wtedy znikały rzeczy, my będziemy wiedzieli, że zbliżamy się właśnie do osiągnięcia sukcesu. I tyle ode mnie na dzisiaj. Zostawiam Was z tymi przemyśleniami. Bardzo Was zachęcam do tego, aby podzielić się w komentarzach, nawet jeżeli będziecie odsłuchiwali ten live później, aby podzielić się w komentarzach tym, jakie macie cele i czy rozpisujecie je sobie zgodnie z tą metodą. I zachęcam Was, żebyście spróbowali i żebyście dali znać, jakie macie efekty z tych. Jeżeli już korzystacie z tej metody i już chcecie się podzielić, to proszę też napiszcie w komentarzach, chętnie się z nimi wszystkimi zapoznam. Na ten moment bardzo Wam dziękuję i widzimy się niebawem. Do zobaczenia.